Kilka dni temu dowiedzieliśmy się z przecieków, że Ubisoft pracuje nad Assassin's Creed Infinity. Przy okazji tego przecieku wyszło na jaw, że pracownicy kanadyjskich oddziałów Ubisoftu nie są zachwyceni perspektywą pracy nad Infinity i odchodzą z pracy. Ubisoft nie jest z tym problemem odosobniony. Podobne problemy ma Riot Games, Blizzard, Bungie czy polski C D Projekt. Czarny Wilk wrzucił ostatnio na Twittera nitkę Timmy Sigmund, czyli starszej producentki z Blizzarda, która tłumaczy w tweetach, że problem odchodzących doświadczonych pracowników nie dotyczy tylko jej firmy. Ponoć co chwilę otrzymuje na LinkedInie powiadomienia, że kolejny pracownik Bungie czy Riot Games zmienił pracę. Oczywiście ludzie cały czas zmieniają pracę, ale czemu akurat teraz to zjawisko jest tak powszechne? Cóż, problem jest skomplikowany. Postaram się przedstawić kilka powodów, które moim zdaniem mają największe znaczenie. Po pierwsze, od kilku już lat rynek gier zalewany jest tak zwanymi grami usługami. Jest to prawdziwa żyła złota dla dużych wydawców. Game Passy, skiny, sklepowe eventy przynoszą olbrzymie zyski, a pandemia sprawiła, że te zyski są jeszcze większe. Eldorado miało trwać wiecznie, a wydawcy planowali kolejne i kolejne tego typu tytuły. Oczywiście zdarzały się porażki, ale jeżeli jakaś gra chwyciła, to najczęściej przynosiła ogromne zyski. Obojętnie czy była to gra sieciowa jak Valorant, czy gra raczej singlowa jak Genshin Impact, zadania wszystkie te gry miały dwa. Po pierwsze, jak najdłużej utrzymać gracza przy grze, a po drugie, jak najlepiej zachęcać gracza do wydawania pieniędzy na mikrotransakcje. Wydawało się, że wszystko działa świetnie. Niestety, to co przynosiło olbrzymie zyski udziałowcom dużych korporacji i ich zarządom, niekoniecznie sprawiało frajdę tworzącym je deweloperom. Oczywiście wszystko zależy od człowieka, ale tworzenie gier usług na pewno nie jest łatwym zadaniem. Takie gry wymagają stałego dopływu nowej zawartości, pracowania na bardzo napiętych deadline'ach, balansowania rozgrywki, kontaktu z bardzo zaangażowaną, ale też wymagającą społecznością, co potrafi być bardzo stresujące, a także dostosowywania gry pod mikrotransakcje. Często w przypadku tego typu tytułów obserwujemy też duże spadki i wzrosty liczby graczy. A taki wzrost na przykład o pięć do dziesięciu procent może oznaczać duże straty lub zyski dla firmy. Później zaczyna się paniczne szukanie przyczyny spadków, co potrafi być również bardzo stresujące. Przy tworzeniu gier usług bardzo preferowane są też osoby, które mają duże doświadczenie z daną serią czy grą. Dlatego pracodawcom zależy na utrzymaniu pracownika jak najdłużej przy tym samym projekcie. Czasami to są trzy, czasami pięć, a czasami dziesięć lat. Nie każdemu takie warunki odpowiadają. Na początku stworzenie postaci do League of Legends może wydawać się spełnieniem marzeń, ale gdy tworzymy taką już dziesiątą czy piętnastą postać, to pewnie zaczyna się nam pojawiać w głowie myśl, a co gdybyśmy stworzyli grę dla tej postaci? I w ten sposób dochodzimy do drugiego, moim zdaniem, powodu eksodusu pracowników. Stworzenie własnej gry albo takiej gry, w którą sami chcielibyśmy zagrać, nigdy nie było prostsze. Kiedyś praca w Blizzardzie, Riot Games czy Valve to było marzenie każdego dewelopera. Teraz nadal jest to pewnie świetne miejsce do nauki, ale nie bardzo widzę powód, dla którego doświadczony i ambitny deweloper miałby pracować w takim korpo. No, może owocowe czwartki są jakimś argumentem. Oczywiście trochę hiperbolizuję. Jak zauważył na Twitterze Michał Mielcarek, praca w korporacji ma swoje zalety i są pracownicy, którzy bardzo sobie cenią stabilizację i nie chcą dużych zmian w swoim życiu. Ale jestem przekonany, że utrzymanie zdolnych i ambitnych deweloperów będzie teraz dla dużych korporacji bardzo trudne. Szczególnie, że dzięki pandemii bardzo rozpowszechniła się praca zdalna, co sprawia, że pracownicy, zmieniając studio, nie muszą się nigdzie przeprowadzać. Wydaje mi się również, że istotne są zmiany, które zaszły w ostatnich latach w samych korporacjach. Ze względu na olbrzymie pieniądze, jakie są w tej branży, zmieniać się zaczęły osoby, które kręcą całym tym interesem. Kiedyś C E O niemal każdego studia czy wydawcy był graczem. Co prawda często na emeryturze, ale jednak. Teraz zaczyna się to zmieniać. Coraz częściej przychodzą panowie i panie w garniturach z innych korporacji takich jak Disney, Netflix czy Amazon i przejmują kierownicze obowiązki. I pewnie świetnie znają się na biznesie, ale na grach już niekoniecznie. Potrafią pewnie sprawić, że powstanie produkt, który przyniesie bardzo duże zyski, ale niekoniecznie fajna gra. Nie każdemu musi się to podobać. Nie każdy też czuje się komfortowo, jak jego szef nie bardzo rozumie, czym zajmują się jego pracownicy. Czasami pewnie są to też zwykłe uprzedzenia. Nawet jeżeli szef, który przyszedł z Netflixa, zna się trochę na grach, to pracownicy mogą traktować go jak intruza. Pracownik z dużym doświadczeniem ma teraz olbrzymie możliwości wykorzystania swojej wiedzy oraz talentu. Może tworzyć małe gry indie, które nie wymagają dużego budżetu, może założyć małe studio i znaleźć finansowanie na Kickstarterze, ale to nie wszystko. Na rynku jest teraz masa instytucji venture capital, które rzucają pieniędzmi w każdego, kto potrafi włączyć Unity i zrobić w nim Pacmana. Inwestorzy widzą, jakie olbrzymie zyski przynoszą najpopularniejsze gry wideo i też chcą trochę tortu dla siebie. Jak grzyby po deszczu powstają studia byłych pracowników Riot Games. Mike Morhaime, były C E O Blizzarda, założył własne studio i wydawcę Dreamhaven, a powstałe niedawno Deviation Games, założone przez dwóch weteranów serii Call of Duty, podpisało ostatnio z Sony umowę na stworzenie ekskluzywa dla PlayStation. A jeżeli ktoś nie chce bawić się we własne studio, to bez problemu znajdzie inne studio tworzące takie gry, które sam chciałby tworzyć. Wybór jest olbrzymi i szczerze mówiąc nie wiem, kto z dużą ambicją i doświadczeniem chciałby zamiast tego klepać kolejne aktualizacje do Apexa czy kolejną taką samą odsłonę Assassin's Creed'a. Kolejny powód takiego eksodusu pracowników jest trochę bardziej skomplikowany, nie do końca jeszcze zbadany I nie dotyczy tylko branży gier. Przyczyną jest oczywiście pandemia. Według badań przeprowadzonych w Stanach Zjednoczonych dziewięćdziesiąt pięć procent pracowników myśli o zmianie pracy. dziewięćdziesiąt pięć procent. dziewięćdziesiąt dwa procent zastanawia się nad zmianą branży, w której pracują. W kwietniu tego roku cztery miliony pracowników odeszło z pracy. Najwięcej od dwudziestu lat. Zjawisko to otrzymało nawet swoją własną nazwę. Great Resignation. Ludzie masowo opuszczają swoje stanowiska i choć wszystkie te powody są powiązane z pandemią, to potrafią być bardzo różne. Jedni pracownicy czują wypalenie, inni pracując z domu mieli czas, żeby zastanowić się nad swoimi priorytetami i tym, co chcieliby robić w życiu, a jeszcze inni po prostu przyzwyczaili się do pracy z domu. I jak pracodawca z wielką radością ogłasza, że już niedługo będą mogli wszyscy wrócić do biura, część pracowników odpowiada wtedy dzięki, nara. Zjawisko to jest powszechne i branża gier nie jest tu wyjątkiem. Co to wszystko oznacza dla branży gier? Może nic, może są to tylko krótkie pandemiczne objawy. Ale nie wydaje mi się. Jeżeli z czwartą czy piątą falą koronawirusa nie przyjdzie jakiś wielki kryzys, to czekają nas spore zmiany w branży. Pracownicy, którzy raz nauczyli się zmieniać pracę, będą to robić częściej, a na pewno z większą łatwością. Już teraz korporacje bardzo walczą o uzdolnionych pracowników, a teraz może się to jeszcze nasilić. W większości studiów kultura crunchu może zniknąć bezpowrotnie i jest to na pewno dobra informacja. Wybredny i znający swoją wartość pracownik może też nie chcieć pracować nad byle czym. Gracze mogą nadal łapać się na gry usługi i wydawać miliony na mikrotransakcje, ale może się okazać, że nie będzie komu robić tych gier. A przynajmniej nie na takim poziomie jak do tej pory. A może inaczej. Takie gry na pewno będą powstawać, ale coraz rzadziej pod parasolem Electronic Arts czy Ubisoftu. Może zacznie też powstawać dużo więcej gier o średnim budżecie albo indyków, które walorami produkcyjnymi nie będą odstawały od gier triple A, bo będą przy nich pracowali najzdolniejsi graficy, animatorzy czy programiści, którzy wcześniej marnowali się, tworząc kolejne odsłony Call of Duty czy Assassin's Creed. Na pewno skorzystają na tym tacy gracze jak Epic, Apple czy Netflix, którzy będą mieli duży wybór gier, które będą mogli dodać do swoich sklepów czy abonamentów. Oczywiście to są tylko moje przewidywania, nic z tego nie musi się spełnić. Może też się okazać, że niektóre zmiany, które zajdą, trudno sobie teraz nawet wyobrazić. Jednego możemy być jednak pewni. Na Great Resignation zyskają twórcy gier oraz sami gracze, a cyferkami na kontach C E O dużych wydawców jakoś średnio się przejmuję. Wiem, wiem, zły ze mnie człowiek.